I w Radiu Wrocław zapowiadani goście Marzena Surmińska i Tomek Surmiński. Dzień dobry, witam Państwa pięknie.
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
To są podróżnicy. Podróżnicy, którzy, jak się przedstawili, zjechali 60 dokładnie dwa kraje. Czy Państwo liczą te kraje? Tak odnotowują w kalendarzu, że na przykład o, to jest tam już kraj 58.
Do pewnego momentu nie. Zliczyłam w momencie chyba jak było 54, 55. No i teraz tak sobie po prostu już jest to w głowie i tylko dochodzą kolejne.
Okej. Te kraje, no 62 to jest jednak mimo wszystko całkiem sporo.
Nie ma ich dużo.
Kiedy zaczęliście tak podróżować? Bo rozumiem, że razem Państwo podróżują.
Razem jesteśmy 39 lat w tym roku.
Aha.
Mamy rocznicę.
I kiedy zaczęliście podróżować?
Mąż zaczął podróżować w 2009 dopiero roku, ponieważ wcześniej bardzo się bał latać samolotami.
Mhm.
Więc ja podróżowałam z moją mamą, z córką,
A jak mężowi się spodobało, to zaczął
ale
No i w końcu pokonał pan lęk, tak?
latać z żoną. Tak, dokładnie.
I zaczął pan podróżować. Pierwsza taka bardziej odległa podróż to była dokąd?
No, tradycyjnie do Egiptu pierwsza.
Ach, jak my wszyscy przecież do Egiptu lecimy.
Tak. Oczywiście.
2009 rok to był Egipt, mówię krótki lot, żeby mąż zobaczył w ogóle.
Mhm.
I tak mu się spodobała, że kolejna podróż to od razu już było 12 czy 11-godzinny lot do Indii.
A, no to tak rzeczywiście szeroko państwo poszli w tych swoich zamiłowaniach podróżniczych i od razu, że tak powiem. A ten pierwszy lot do Egiptu to był taki all inclusive z biurem podróży jeszcze, tak, czyli tak jak...
Tak, z biurem podróży, tak, all inclusive.
Większość, pierwsze kilka lat naszego podróżowania wiązało się z wyjazdami zorganizowanymi, z biurami podróży, dlatego że trzeba najpierw poznać zasady panujące na wyjeździe, mieć oczy otwarte i uczyć się.
I nabrać jakiejś takiej ogłady po prostu też, prawda? Jak zachować się w różnych sytuacjach, kiedy nie jesteśmy w swoim kraju. Mhm.
Tak, ale to był też czas bardzo intensywnej pracy u nas, gdzie naprawdę i po 16 godzin w biurze się siedziało i mąż jak wyjeżdżał czasami w lipcu, to wracał w grudniu, więc potrzebowaliśmy zorganizowanych wyjazdów.
Rozumiem. A kiedy zaczęliście organizować sami wyjazdy?
Jak troszeczkę już poznaliśmy zasady panujące, bo przede wszystkim jadąc do jakiegokolwiek kraju, my musimy jakby zaakceptować ten kraj, tych ludzi, ich kulturę, ich wyznanie, żeby nie dziwić się na każdym kroku, żeby nie być zaskoczonym. I tak, dokładnie, dokładnie.
No i żeby też nie narażać się na jakieś niebezpieczne sytuacje w związku z tym. Mhm.
Więc zaczęliśmy sobie czytać o danym kraju, do którego planowaliśmy pojechać.
Były momenty, że mieliśmy już, jak to na zorganizowanych wycieczkach objazdowych, dosyć wizyt w sklepach z jedwabiem, z porcelaną.
Aha. Czyli takich obowiązkowych, turystycznych punktów.
Dokładnie.
Mhm.
Chcieliśmy zobaczyć coś innego, co było koło tego sklepu, który został nam narzucony przez biuro podróży, ale nie było na to czasu.
Jak już poznaliśmy troszeczkę zasad panujących na takich wyjazdach, postanowiliśmy wziąć sprawy w tak zwane swoje ręce i odważyliśmy się indywidualnie wykupić lot, wykupić pobyt. Nie pamiętam w tej chwili, gdzie to było pierwszym razem, ale była to duża różnica.
Od tej pory jeżdżą Państwo już tylko i wyłącznie na własną rękę?
Praktycznie tak. Praktycznie tak. Aczkolwiek czasami jak gdzieś jest bardzo atrakcyjna oferta z biura podróży i jest to faktycznie zorganizowane, a dopiero co wróciliśmy z innej, no to czemu nie skorzystać?
I czy nigdy nie zdarzyło się, że no właśnie, przyjeżdżają Państwo na miejsce i okazuje się, że nie ma hotelu, że wtopiliście te pieniądze?
To dwie ulice dalej jest inny hotel.
<laughs> Mhm. Czyli były takie sytuacje trudne dla was także w czasie...
Były, były, ale my jadąc do danego miejsca, którego kompletnie nie znamy, zazwyczaj nocleg bierzemy jeden albo dwa noclegi w danym hotelu.
Mhm.
Na początek.
Tak, żeby pod...
I potem zmieniacie to miejsce, tak?
Dokładnie, dokładnie.
Czyli to jest taka podróż, taka no aż tak, że w nieznane kompletnie jedziecie.
W nieznane.
No dobrze.
Ostatnia nasza podróż zaczęła się w lutym, wróciliśmy w maju. Praktycznie z biletem w jedną stronę polecieliśmy do Bangkoku. No i to była cudowna podróż.
No to porozmawiamy za chwilę o tym Bangkoku, o tej cudownej podróży. Przypomnę, że dzisiaj w Radiu Wrocław Marzena i Tomek Surmińscy, podróżnicy, którzy piszą bloga. Jak ten blog się pani Marzena nazywa, proszę powiedzieć?
Happy Life 50 plus PL.
Happy Life 50 plus. Domniemuję, że po 50 państwo podróżują. Okej. Goście w Radiu Wrocław Marzena i Tomek Surmińscy. Jesteśmy już w tej Tajlandii. Umówiliśmy się, że o tej Tajlandii porozmawiamy w największym stopniu, dlatego że chyba to jest wasz ukochany kraj. Z tych wszystkich, które zwiedziliście.
Jest.
Zdecydowanie tak.
Kiedy pojawiliście się po raz pierwszy w Bangkoku, bo o tym mówiliście kilka chwil temu, przeraziło czy oczarowało to miasto?
Pierwszy raz w Bangkoku byliśmy równo 10 lat temu, w 2014 roku. No wtedy to ja miałam tylko w głowie jedną piosenkę One Night in Bangkok i nic więcej.
Mhm.
I to była faktycznie jedna noc w Bangkoku, bo będąc w Pattaya wykupiliśmy sobie taką trzydniową wycieczkę właśnie Kanchanaburi, most na rzece Kwai, w tym był Bangkok, żeby troszeczkę coś zobaczyć więcej.
Mhm.
Wtedy na własną rękę byliśmy. A teraz to już zupełnie inaczej patrzymy na to miasto, na tych ludzi.
A
Ale
Ale nie ma co...
dlaczego inaczej? Dlatego, że już znacie trochę historii, dlatego, że no właśnie któryś raz z kolei jesteście inaczej, to znaczy mniej was zachwyca?
no ósmy raz byliśmy teraz już w Tajlandii, więc to już jest zupełnie coś innego niż jak się jedzie pierwszy raz do jakiegoś kraju, prawda?
Na pewno. Panie Tomku?
Przede wszystkim Bangkok jak to metropolia, zwłaszcza azjatycka. Musimy wszyscy pamiętać o tym, że Azja śmierdzi.
Tam jest klimat, tam jest smog, tam jest smród, przede wszystkim z pozostałości po owocach morza, po kuchni azjatyckiej, a jeden lubi kwaśne, drugi lubi słodkie. Jednemu Bangkok się spodoba, drugi do Bangkoku na godzinę i ucieka na południe bądź na północ do Chiang Mai. Tajlandia jest tak dużym krajem, że ile razy by się nie było w Tajlandii, nie jest w stanie się wszystkiego zobaczyć.
I to was pociąga najbardziej?
Chyba tak.
Ludzie w Polsce, myślę, że oczarowała ich Tajlandia, że w ostatnich latach bardzo wielu ludzi lata regularnie do Tajlandii na wczasy. W zasadzie niewielu można spotkać takich, którzy podróżując nie byli jeszcze w tym kraju. Jak sądzą Państwo, co właśnie uwodzi w Tajlandii? Ta różnorodność, o której powiedzieliście, co być może jeszcze?
Ja muszę pani powiedzieć, że w listopadzie w ubiegłym roku, jak byliśmy na Krabi, było najwięcej wśród turystów było Hindusów, a później najwięcej było Polaków.
No właśnie. Mhm.
Było więcej Polaków niż Chińczyków, niż Rosjan, niż <clears throat> jakichkolwiek innych narodowości, więc Polaków naprawdę jest dużo. O Tajlandii mówi się kraina uśmiechu. Serdeczność, życzliwość, ale oczywiście to jest ukryty cel, bo turysta prawie jest chodzącym bankomatem.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o turystę, nigdy w życiu nie zawiedliśmy się na organizacjach turystycznych w Azji, a przede wszystkim w Tajlandii. Jak wykupujemy jakąś wycieczkę, czy wykupujemy, wypożyczamy skuter, czy cokolwiek, nigdy nie zawiedliśmy się na miejscowych biurach turystycznych.
Przejazd.
Na miejscowych biurach turystycznych. A czy zawiedli się Państwo na takich zwykłych ludziach, których spotkaliście i z pewnością z nimi rozmawialiście, których pytaliście o Tajlandię?
Jeżeli chodzi o Tajów, to nie mamy takiego przypadku, ale tak jak mówiłam wcześniej, myśmy poznali już troszeczkę tą kulturę. Tam jest bardzo dużo muzułmanów, są buddyści, więc jeżeli wiemy, jak się zachowywać, ja jestem tak samo, ja jestem z wykształcenia psychologiem, psychodietetykiem, jestem konsultantką, terapeutką ajurwedy. Nie jest mi obca medytacja, joga, nauki Buddy, więc wiem jedno i zauważyłam to właśnie podczas podróży, że jeżeli <clears throat> mamy prawo się zdenerwować czasami, coś nie wyjdzie, nie wiem, nawet woda w kranie nie leci. I jak pójdziemy na przykład do recepcji, do hotelu, zdenerwowani, niczego nie załatwimy.
Czyli tam wszystko na uśmiechu rzeczonym przez was chwilę temu.
Bo to jest kraina uśmiechu.
Mhm.
Z osobami, które nie potrafią utrzymywać negatywnych emocji na wodzy, nie robi się żadnych biznesów, interesów, nie rozmawia się z takimi osobami. Więc jeżeli to przyjmiemy i nawet coś nas zdenerwuje, to trzeba ochłonąć. Wdech, wydech i po prostu na spokojnie pójść. Wszystko jest się w stanie załatwić, naprawdę, ale na spokojnie.
Na spokojnie i na uśmiechu. Taka jest Tajlandia. Opowiadają o niej dzisiaj Marzena i Tomek, którzy byli już tam ośmiokrotnie. Do rozmowy wrócimy po pogodzie, która o 10:30. W Tajlandii pogoda jaka jest?
No, średnia temperatura w granicach 30 stopni i to tak można powiedzieć cały rok na okrągło. Oczywiście jest północ Tajlandii i południe Tajlandii, ale kiedyś ktoś nam powiedział odnośnie pór roku, no i tego się trzymamy, że tak jak u nas mamy i wiosnę, i jesień, lato, zim, 4 pory roku, a nawet więcej, bo mamy przedwiośnie i tak dalej, no to w Tajlandii są 2 pory roku.
Mhm. Mhm. 4 pory roku? Jakie to są pory roku?
Jest pora ciepła i pora gorąca.
<laughs> Okej. A wiadomo, kiedy jest ta ciepła, żebyśmy nie narażali się na jakieś szczególne upały, które to są miesiące?
Tak, ciepła to jest ta pora właśnie od listopada mniej więcej, no październik, listopad do marca mniej więcej.
Mhm.
Od kwietnia zaczyna się pora gorąca. Kwiecień jest najgorętszym, najcieplejszym miesiącem w Tajlandii. Wtedy jest Songkran, tajski Nowy Rok, polewanie się wodą i trzydniowa impreza niesamowita.
W jakich miesiącach jeździliście?
W sumie w Tajlandii byliśmy od, tak można powiedzieć, listopada do maja.
Czyli Nowy Rok obchodziliście w Tajlandii. A, no świetnie.
Tak, nawet w tym roku.
Pani Marzena i pan Tomek w Radiu Wrocław na dzień dobry opowiadają dzisiaj o swoich podróżach, ale głównie skupiliśmy się na Tajlandii. Kiedy dzisiaj z Krzysztofem Majewskim rano rozmawiałam o tym, że państwo się tutaj pojawią i będą o Tajlandii opowiadać, to on mówi curry, curry, curry. To jest po prostu jedzenie tajskie. Na pewno curry to jest jedzenie tajskie? Jak państwo sądzą? Czy curry jest rzeczywiście tą przyprawą, która dominuje tajskie jedzenie?
Curry jest przyprawą, ale to jest mieszanka przypraw. Ja przeszłam w Tajlandii 2 razy szkołę gotowania tajskiego. Raz na południu, na Krabi, a raz w Chiang Mai. Więc to są zupełnie inne szkoły, zupełnie inna kuchnia, kuchnia północnej Tajlandii, a południowej.
Czyli w różnych regionach kraju je się inaczej, ta kuchnia jest inna.
Tak, tak, jest inna, mimo że no, smaki są bardzo podobne, ale inne nazwy, inne troszkę dodatki, trochę inny sposób przygotowywania.
Mhm.
Tak samo jak w Kambodży czy w Wietnamie. To jest bardzo podobna kuchnia, tylko inaczej. Całkowicie kuchnia różniąca się od curry w Indiach czy od curry na Sri Lance.
Całkowicie.
Całkowicie.
Aha.
Curry w Indiach na Sri Lance ma jakby swój smak, swoje smaki, swoje mieszanki. Natomiast w Tajlandii mamy też zielone curry, mamy czerwone curry, mamy żółte curry Wszystko ubija się w moździerzu, najlepiej ręcznie robione.
Mhm.
No, u nas w domu zupa tom yum, tom yum kung.
Jaka to jest zupa?
To jest słodko-kwaśna. Ja najczęściej robię z mleczkiem kokosowym, chociaż Tajowie niektórzy mówią, że to jest profanacja, ponieważ oryginalny tom yum powinien być bez mleczka kokosowego. No ale ja dopasowywuję troszeczkę też pod nasze smaki, to co my lubimy. U nas garnek 4-4,5 litra, no to dosłownie idzie w minutę.
Panie Tomku?
Curry, tak, oczywiście, natomiast przede wszystkim z Tajlandią kojarzy się pad thai i tom yum, zupa, o której żona przed chwilą mówiła.
Mhm.
Jedzenie jest niesamowite w Tajlandii. Niesamowite. Pierwszym razem jak byliśmy, nie wiedziałem, co mam spróbować. Chciałem wszystko jednocześnie, ale tak jak mówiłem wcześniej, jeden lubi kwaśne, drugi słodkie. Jest mnóstwo ludzi, którzy przyjeżdżają do Azji i stołują się w McDonaldach.
Mhm.
Więc tutaj nie ma reguły.
Naprawdę, zaskoczył mnie pan teraz, że są tacy turyści, którzy stołują się w McDonaldzie, że ta kuchnia jest dla nich jednak nie do zaakceptowania. W takim razie co w niej jednak mimo wszystko fascynuje? Mówi pan, ona jest niesamowita. Co jest takiego niesamowitego w tej kuchni tajskiej?
Lekkostrawność.
Mhm.
Lekkostrawność,
I to, że jest przygotowywana na miejscu, w woku. Mnie mnóstwo osób namawiało na Thermomixa, ale ja nie zrobię pad thaia w Thermomixie, a masło czosnkowe, no to sobie mąż mi zrobi.
Lekkostrawność, panie Tomku, jakoś jednak mnie nie przekonuje.
Tak.
Bardziej smak by mnie przekonał <laughs> mimo wszystko.
świeżość produktów wykorzystanych do danej potrawy.
Mhm.
Musimy pamiętać o tym, że w Azji i również w Tajlandii mięso jest dodatkiem do potrawy. Jeżeli mamy, tak jak w Polsce, talerz, gdzie połowa to jest mięso na talerzu, tam w Azji na tym talerzu to jest 1/4, 1/5.
Podstawa to warzywa?
To jest dodatek.
Warzywa, ryż, makaron.
Mhm. Warzywa, ryż, makaron, do tego mnóstwo przypraw, wszystko bardzo aromatyczne, dodatek mięsa. A mięso jakie?
I świeże.
Drób, wieprzowina.
A ja myślałam, że baza to jednak ryby.
Ryby to już kwalifikują się do owoców morza, więc no, owoce morza tam są na wyciągnięcie ręki, czy po lewej stronie, czy po prawej stronie ulicy, wszędzie.
Mhm.
Pani Marzeno, jak to było, że przywieźliście do Polski liście limonki?
Tak, 10 lat temu podczas pierwszego naszego pobytu w Tajlandii, jak poszliśmy na pierwszy posiłek i kupiliśmy sobie słynną zupę tom yum.
No i pływały w niej liście. Te liście wzięły.
Nie wiedzieliście, czy z czego są te liście.
Nie, kompletnie nie wiedzieliśmy, nie znaliśmy tej kuchni w ogóle. No jak pierwszy raz się jedzie do jakiegoś kraju,
A te liście się zjada, czy te liście dodają tylko aromatu?
to jest coś takiego jak u nas liście laurowe, które dodajemy do rosołu, do zupy.
Laurowy, czyli się raczej nie zjada.
Nie, nie zjada się ich. Więc wyjęłam takiego liścia, jednego, oblizałam, włożyłam do serwetki, zawołałam kelnera. No akurat kelner po angielsku nie mówił. Pytam się go, co to jest. On mi po tajsku, więc ja go poprosiłam, żeby mi na tej serwetce napisał nazwę tego. No i na drugi dzień do sklepu poszłam i chciałam kupić suszone liście tego czegoś.
Mhm.
No, okazało się, że wtedy jeszcze nie było nigdzie suszonych liści, a był to liść kaffir lime leaf, czyli liść limonki, tej takiej karbowanej. Więc co zrobiłam? No kupiłam 10 paczek, 10 takich pęczków
Świeżych.
Świeżej limonki, okej.
świeżych liści. Rozłożyłam na jakimś papierze, gazecie w pokoju po prostu hotelowym, ususzyłam i przywiozłam suszone do Polski i tak mogłam już zacząć cokolwiek gotować.
Ususzyłam. Podczas przekraczania granicy nie było problemów żadnych z tymi liśćmi?
No nie, otwierali opakowanie, wąchali i mówili, że cudownie pachnie. Ja mówię, no tak, bo to taką limonką, że to można.
Aha, okej. I że to można. <laughs>
Jako przyprawa.
<laughs> Jako przyprawa, tak.
Powiedzmy jeszcze, bo zaczęliśmy o tym mówić chwilę temu, że dla was wyjazdy to jeszcze coś innego, że wy w czasie tych wyjazdów pomagacie innym ludziom. W jaki sposób?
Zaczęło się od któregoś razu, jak byliśmy w Afryce i ze znajomymi, których poznaliśmy na wycieczce objazdowej, zebraliśmy znajomych, ponieważ kelner w restauracji nam opowiadał, że tutaj właśnie jest sierociniec i tak dalej, więc zebraliśmy ileś tam rodzin, zebraliśmy trochę pieniędzy, poszliśmy na zakupy, taksówką pojechaliśmy, przekazaliśmy te podstawowe artykuły spożywcze dla sierocińca i tak nam się to spodobało.
A to był fajny sierociniec założony przez...
I tak to się zaczęło. A teraz zbieracie pieniądze na co?
Tak. Wszędzie, gdzie podróżujemy, gdzie jesteśmy, jeżeli widzimy potrzebę, to jest właśnie może różnica między turystą a podróżnikiem. Turysta jedzie zobaczyć to, co zaplanował sobie zobaczyć, a podróżnik widzi to, co ma przed oczami. I jeżeli widzimy gdzieś, że jest jakaś potrzeba i możemy coś pomóc, coś zrobić, no to staramy się po prostu tak zrobić.
To teraz co robicie?
Teraz właśnie na koniec naszej podróży prawie 3-miesięcznej pojechaliśmy do Kuala Lumpur, do Malezji i no nie ma przypadkowych spotkań w życiu, więc tak jakby na naszej drodze po prostu stanęły dzieci. Zaczęliśmy rozmawiać z opiekunkami. Okazało się, że są to dzieci z Birmy, mieszkające w Malezji, uchodźcy.
No i na drugi dzień już byliśmy u nich, poznaliśmy opiekunów, to jest 56 dzieci, trójka opiekunów.
I jakie mają potrzeby?
Potrzeby były naprawdę bardzo, bardzo skromne. Troszkę artykułów spożywczych typu ryż, warzywa, kurczak, szczoteczki do zębów, pasta do zębów. No i troszkę
I teraz już z Polski chcecie im również pomagać w dalszym ciągu?
tak, założyliśmy zbiórkę na pomagam.pl pod nazwą Pomoc dzieciom uchodźcom z Birmy i wszystkie zebrane środki chcemy przeznaczyć na pomoc. Chcielibyśmy pomóc im bardziej, chcielibyśmy stworzyć im miejsce dla wolontariuszy, którzy mogliby przyjeżdżać. Te dzieci po prostu nie mają prawa ani do nauki, ani do opieki medycznej, żeby uczyć ich języków, pokazywać różne możliwości, że nie muszą na ulicy skończyć.
I coś im więcej dać. Mhm. Marzena i Tomasz Surmińscy, jeśli są Państwo ciekawi ich historii, a także pomocy, jaką chcą dawać innym ludziom w krajach, do których wyjeżdżają, to można też wejść na stronę internetową. I jak się ta strona internetowa nazywa?
www.happylife50plus.pl.
Mam nadzieję, że słuchacze Radia Wrocław zapamiętali.
Zapraszam.
Bardzo pięknie Państwu dziękuję za bycie dzisiaj w studiu Radia Wrocław. Powodzenia.
Dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.